Witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale L R P Poland. E, Chciałbym zaprosić do, na nasz najbliższy vlog, w którym podsumujemy sezon dwa tysiące dwudziesty. E, Był on dla nas bardzo owocny, więc będzie o czym rozmawiać. Zapraszam. Zaczęliśmy od dwudziestoczterogodzinnego wyścigu Bol d'Or we Francji, który był nietypowy, ponieważ ja byłem osobiście świadkiem pierwszy raz tego, że zobaczyliśmy czerwoną flagę podczas wyścigu. Ta czerwona flaga była powodem dużych opadów deszczu. Oczywiście no, ścigamy się, jeździmy w deszczu, ale w momencie, kiedy te deszcze są tak obfite i staje się bardzo niebezpiecznie na torze przez stojącą wodę, no wyobraźcie sobie, że jedziecie motocyklem, autostradą prawie trzysta na godzinę, a prosta na torze Paul Ricard jest tak długa, że tam spokojnie nawet i w deszczu jeździ się ponad trzysta na godzinę i wpadacie w kałużę, no kończy się to zawsze tak samo, glebą, więc no było to bardzo niebezpieczne. Nawet podróżowanie za safety carem okazało się, że było bardzo niebezpiecznie, ponieważ w pewnym miejscu na torze wody było ponad dwadzieścia centymetrów, <laughs> więc no było to nie do zaakceptowania. Zobaczyliśmy czerwoną flagę, wyścig został przerwany, organizatorzy czekali, aż wznowimy, aż warunki się poprawią, jednak było gorzej, gorzej i gorzej. I po trzech godzinach oczekiwania, myślenia przez jury, wyścig został zawieszony do szóstej rano dnia następnego. No i tak się też stało. Wyścig wznowiliśmy o szóstej rano i, i, i z dwudziestoczterogodzinnego wyścigu przejechaliśmy chyba z dziewięć godzin czy dziesięć, także no był to taki nie dwudziestoczterogodzinny klasyk, ale, ale też było to ciekawe, no bo to było nowe doświadczenie. Oczywiście był niedosyt, ponieważ wróciliśmy, nikt nie był zmęczony, niewyspany, to było takie no niecodziennie, niecodzienne zjawisko. Ale ukończyliśmy, dojechaliśmy w punktach, byliśmy zadowoleni z naszej postawy. Znowu nie było żadnych błędów ani technicznych, ani ze strony zawodników, więc na tak dużo załóg Mistrzostw Świata, które tam wystartowały, zanotowaliśmy pierwszy dobry start z punktami i wróciliśmy szczęśliwi do domu.
Po zakończeniu się wyścigu Bol d'Or nie mieliśmy za dużo czasu na przygotowania, ponieważ kolejną rundą miało być osiem godzin Sepang, było osiem godzin Sepang. Było to o tyle skomplikowane, że musieliśmy, mieliśmy trzy tygodnie na to, żeby dostarczyć motocykle, cały sprzęt, który chcieliśmy zabrać na ten wyścig, do portu we Francji, ponieważ organizator Eurosport Event zajął się całą organizacją logistyki, jeżeli chodzi o przetransportowanie całego sprzętu do Malezji, a robili to drogą morską ze względu na koszty. Dlatego zupełnie nie mieliśmy czasu na to, żeby się przygotować technicznie do tego wyścigu, ale wiedzieliśmy o tym wcześniej, więc już jeżeli chodzi o kwestie takie przygotowania silnika, motocykli, części zapasowych, byliśmy na to przygotowani, ale sam fakt transportu z, z Francji, z Paul Ricard do Polski, gdzie jest trzy i pół tysiąca kilometrów, zrobienie szybkich serwisów po takim wyścigu dwudziestoczterogodzinnym, mechanicy rozbierają ten motocykl do gołej ramy, składają go jeszcze raz, sprawdzają, czy tam jest wszystko ok, zmieniają silniki, przygotowują wszystkie części. Poza tym byliśmy też ograniczeni, jeżeli chodzi o miejsce w kontenerze. Każdy, każdy kojarzy, jak wygląda duży pięćdziesięciostopowy kontener morski. To my mieliśmy sześć metrów kwadratowych do wykorzystania w tym kontenerze. Do jednego kontenera mieściły się trzy zespoły, więc no to też była taka zagwozdka, jak się tam zmieścimy z dwoma motocyklami, z, z częściami zamiennymi, z boksem, z kombinezonami i tak dalej, i tak dalej. Więc <clears throat> nie było łatwo, ale tutaj z pomocą przyszedł spedytor, który był za to odpowiedzialny. Okazał się, że był to Polak, więc pierwszy raz w historii Mistrzostw Świata Endurance, gdzie rządzą Francuzi i, i wszystko organizują Francuzi, byliśmy na uprzywilejowanej pozycji, ponieważ rozmawialiśmy z Polakiem, który bardzo nam pomógł. Pozdrawiamy go bardzo serdecznie. Wysłaliśmy wszystko do Malezji, przygotowaliśmy się do wyścigu, polecieliśmy, zrobiliśmy sobie super trip. Tutaj warto przy, dodać jeszcze, że ta runda była sponsorowana przez rząd malezyjski. Pierwszy raz Endurance zawitały na tor Malezja i z kontraktu, jaki podpisały zespoły kontraktowe z Eurosport Event, wynikało, że Eurosport Event pokrywa wszystkie koszty logistyki, zupełnie nic nas to nie kosztuje, plus dodatkowo dostajemy dziesięć tysięcy euro na drobne wydatki, co pokryło wszystkie koszty lotów, hoteli, jedzenia, wyżywienia, wynagrodzeń. Można powiedzieć, że ta runda była dla nas dużo, dużo tańsza, aniżeli osiem godzin Slovakia Ring, które mamy dosłownie za płotem. Udało nam się kupić takie bilety z Przystankiem w Dubaju, gdzie spędziliśmy trzy dni, super weekend. Zwiedziliśmy cały Dubaj. Było to niesamowite przeżycie dla całego zespołu. Wspominamy to do dzisiaj wspaniale. Problemem było tylko potem wylądowanie w Malezji, gdzie z tego przepychu, luksusu wylądowaliśmy w kraju, no można powiedzieć, no nie trzeciego świata oczywiście, no bo centrum Malezji jest przepiękne, tak samo jak Dubaj, ale ten tor znajduje się na obrzeżach Malezji i, no i to tam to było zupełnie inny świat. Ale mniejsza większość, zaaklimatyzowaliśmy się bardzo szybko, przygotowaliśmy się do wyścigu, wróciliśmy na tor. Pierwszy raz na tym torze, dla nikogo nieznany, ale to tylko dawało nam równe szanse. Znaleźliśmy bardzo szybko ustawienia i tempo, byliśmy za, zadowoleni, startowaliśmy z wysokiej pozycji, ale znowu w wyścigu na naszej drodze stanęła pogoda, ponieważ znowu drugi raz były bardzo duże opady, jakiś monsun przyszedł i znowu była czerwona flaga. Więc z ośmiu godzin przejechaliśmy niecałe cztery godziny. Większość spędziliśmy w boksie, na odprawach z jury, gdzie znowu tłumaczyli, że no nie, no muszą dbać o bezpieczeństwo zawodników, że to jest niedopuszczalne i tak dalej. Ale tak między Bogiem a prawdą nie do końca się zgadzaliśmy, ponieważ to są endurance. Tam nie było aż tak trudnej sytuacji, można było jechać za safety carem. Ja wiem, że to jest nudne, ale nawet wyścig za safety carem może dawać jakiś przełom dla, i możliwości dla różnych zespołów, ponieważ potem jak już przeschło na tyle, że dało się jechać, oczywiście jechaliśmy cały czas w mokrym, no to jednak zrobiliśmy ileś kilometrów, zrobilibyśmy ileś kilometrów więcej, nie wiadomo jak dany motocykl by się zachował, różnych zespołów i mogłoby to niektórym pomóc, niektórym zaszkodzić, i, ale coś by się działo, nie, nie, nie siedzielibyśmy na tyłku w boksie przez cztery godziny i, i wypatrywali lepszej pogody, żeby, żeby kontynuować ten wyścig. No ale no nic, no tak się to potoczyło, decyzją jury, bezpieczeństwo najważniejsze, zgodziliśmy się z tym, czekaliśmy. Ukończyliśmy wyścig w Malezji, który był ostatnim wyścigiem roku, dlatego organizatorzy przygotowali dla nas świetną e, imprezę i fajną niespodziankę, e, również która odbyła się na torze Sepang, który jest przepięknym obiektem. E, naprawdę jest on na bardzo wysokim poziomie i, i, i layout, nitka, wszystko, trybuny, boksy, super. Byliśmy pod ogromnym wrażeniem tego toru. Impreza dla nas była krótka, ponieważ mieliśmy w nocy lot powrotny już bezpośrednio do Polski, więc no poszliśmy kurtuazyjnie, napiliśmy się soku, pośmialiśmy, pogadaliśmy, powspominaliśmy, zrobiliśmy pamiątkowe zdjęcia i wróciliśmy do kraju, kończąc sezon dwa tysiące dziewiętnasty, ale jeszcze nie sezon Mistrzostw Świata, ponieważ kolejny wyścig już był w nowym roku. Nowy rok zaczęliśmy dość specyficznie, ponieważ do Europy przyszła pandemia koronawirusa.
I no cóż, wszystko stanęło pod znakiem zapytania. Nie wiedzieliśmy, czy, czy sezon się odbędzie, czy wyścigi się odbędą. Czekaliśmy na jakiekolwiek informacje. I jeszcze ostatnim rzutem na taśmę przed lockdownem w Polsce udało nam się pojechać na testy Pirelli do Hiszpanii na tor Alcaraz, ale to był dosłownie ostatni gwizdek, ponieważ w momencie, kiedy wróciliśmy z testów, trzy dni później został ogłoszony lockdown, już nie było można było wyjeżdżać, już była kwarantanna, więc to był taki szczęście w nieszczęściu, no bo fajnie pojeździliśmy, przypomnieliśmy sobie, jak to jest po przerwie kilkumiesięcznej wrócić na motocykl i, i poczuć tą adrenalinę, no ale potem znowu siedzieliśmy w niepewności, nie wiedzieliśmy, kiedy będą kolejne wyścigi, czy się odbędą i jak się do tego przygotowywać. Trudne było też utrzymanie kondycji, ponieważ wszystko było pozamykane, nie było jak ćwiczyć, musieliśmy sobie radzić w domach, na podwórkach, na trzepakach, także troszkę wróciliśmy do korzeni, ale forma była, utrzymaliśmy. Doczekaliśmy się w końcu informacji, że kolejny wyścig na torze Le Mans odbędzie się, kolejny klasyk dwadzieścia cztery godziny Le Mans i, i, i byliśmy szczęśliwi. Spełniliśmy wszystkie wymogi, kryteria, pojechaliśmy do Francji yy, i stanęliśmy na starcie. Ale zanim stanęliśmy na starcie, odbyliśmy takie trochę przełomowe, wydaje mi się, w naszej karierze naszego zespołu pretesty również na torze Le Mans. Otóż pierwszy raz postanowiliśmy nastawić się na atak na czas. Nie zastanawiać się, żeby jechać płynnie jakimś tam tempem, który dawał nam jakieś tam miejsce. Postanowiliśmy postawić wszystko na jedną kartę, ustawić motocykl tak, żeby każdy pojechał swój rekordowy, najlepszy, najszybszy czas. Dotarło do mnie, że jak spróbujemy osiągnąć jak najszybszy czas motorem enduransowym, a potem zwolnimy tempem, żeby pojechać tą sekundę wolniej w wyścigu, to będziemy jechali bezpiecznie, będziemy jechali oszczędnie i będziemy jechali szybko. Bo sekunda na dwudziestu czterech godzinach w wyścigu takim długim to jest bardzo dużo, ale też i bardzo niewiele. Jak zwrócicie uwagę na topowe zespoły, które walczą o zwycięstwo, gdzie oni mają tempo wyścigowe na torze Le Mans trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, trzydzieści i tam jest dużo wyprzedzania, więc nie są w stanie jechać cały czas bardzo szybkim tempem, ale oni też jadą tą sekundę wolniej. A po czym to można do tego dojść? Ano po tym, że jak przychodzi ostatnia godzina albo ostatnie dwie godziny, i jest kilka zespołów, które walczą o zwycięstwo lub o podium, wtedy widzimy, że te zespoły jadą o sekundę, czasami o dwie sekundy szybciej na jednym okrążeniu. Po dwudziestu trzech godzinach jazdy na motocyklu, który już jest naprawdę i silniku, który jest naprawdę dostał w kość, zawodnik, który jest bardzo zmęczony, on jedzie dużo szybciej, aniżeli miał tempo wyścigowe, ponieważ zawodnik też musi rozłożyć tą swoją energię na cały wyścig, nie tylko na jeden wyjazd, na jedną swoją godzinną zmianę, ale na to, żeby przetrwać cały wyścig. Dlatego no, może to, że zajęło nam to kilka lat, to źle zabrzmi, ale postanowiliśmy zrobić coś innego. Zawsze słuchaliśmy się innych, którzy nam doradzali, którzy na enduransach zjadli zęby, którzy tam byli zawsze z nami, którzy nam oni mówili, że tak trzeba zrobić. W tym roku zrobiliśmy inaczej. W tym roku postanowiliśmy uwierzyć we własne możliwości, wyciągnąć własne wnioski, przeanalizować, przemyśleć to, co już udało nam się osiągnąć i zrobić to po swojemu. I tak to zrobiliśmy. I co się okazało? Okazało się, że większość wyścigu jechaliśmy na ósmej pozycji, ósmej, dziewiątej, tam to się wszystko mieszało. Mieliśmy wspaniałe tempo. Jestem przekonany, że daliśmy Wam tym wyścigiem mnóstwo radości. No, a potem oczywiście mieliśmy trochę problemów technicznych, przez co spadliśmy na dwunastą pozycję, ale finalnie dojechaliśmy na dziesiątym miejscu w klasie. W takim klasyku jak dwadzieścia cztery godziny, gdzie tam jadą najmocniejsze zespoły, gdzie tam jadą lokalni zawodnicy, którzy znają doskonale tor, to tak jak można powiedzieć, że nasz tor w Poznaniu, na którym jeździmy, wyjeżdżamy na tor od razu, jesteśmy szybcy, znamy każdą dziurę, każdy kamień, każdą wyrwę na tym torze. Przyjechają, przyjeżdżają zawodnicy z zagranicy, no i nie są tak szybcy jak my, tak? Mamy tą przewagę i tam jest dokładnie taka sama sytuacja, więc naprawdę okazało się, że ta nasza strategia, te nasze przemyślenia miały słuszność, miały rację, zrobiliśmy dobrze. Uwierzyliśmy w własne możliwości, to, że naprawdę możemy sami dojść do, do tego, do czego doszliśmy i postanowiliśmy kontynuować tą strategię również po Le Mans. Skończyliśmy Le Mans, byliśmy szczęśliwi i również na torze w Le Mans dowiedzieliśmy się, że ostatnią rundą sezonu będzie dwunastogodzinny wyścig w portugalskim Estoril. Portugalia jest dla nas znana z toru Portimao, ale w Estoril nigdy nie byliśmy. Zresztą większość zespołów nigdy tam nie było, więc nikt nie miał ani doświadczenia, ani żadnych informacji odnośnie opon, odnośnie zużycia paliwa, przygotowania setupu dla motocykla, więc no była to niełatwa runda, a mało tego, odbywała się tam miesiąc później po, po Le Mans, więc też szybki powrót do, do kraju, przygotowanie motocykli, silników.
I wyjazd do, do Portugalii. Też nie było za dużo czasu na treningi, ponieważ organizator przeznaczył tylko kilka godzin jednego dnia na treningi, a potem już oficjalne dwugodzinny trening i kwalifikacja. Więc no nie było łatwo. Pojawiliśmy się na torze we wtorek. W środę już mieliśmy treningi wolne, na których to okazało się, że tor jest tak wymagający dla opon, że możemy mieć ogromny problem, ponieważ opona po ośmiu dziewięciu okrążeniach kończyła się. Nie było jej, nie było żadnej dziurki, pojawiały się druty i stanęliśmy przed trudnym wyborem, co robić. A mało tego, nie używaliśmy miękkiej opony. Zaczęliśmy właśnie od bardzo twardej opony, która tak szybko się zużyła. Ale przeanalizowaliśmy system, przeanalizowaliśmy nasz setup motocykla, przez co odjęliśmy trochę gripu, ale żeby zaoszczędzić tą oponę. Czyli zmieniliśmy geometrię, zmieniliśmy ustawienia zawieszeń, które pozwalało nam nie tylko przetrwać, przejechać tą zmianę na jednej oponie, a zmiana tam wynosiła prawie godzinę, czyli bardzo dużo, to jeszcze byliśmy w stanie jechać na oponie super miękkiej, na oponie S C zero Pirelli, a tutaj trzeba zauważyć, że byliśmy jako jedyny zespół w stawce używający opon Pirelli. Dlatego i nie mieliśmy żadnego wsparcia ze strony fabryki, ponieważ tam nikogo nie było. Przywieźliśmy swoje własne opony, ale i tak to Pirelli nas wsparło, za co bardzo dziękujemy, ponieważ dostaliśmy wsparcie w postaci opon, w postaci jakichś tam informacji wcześniejszych, które no, w przypadku superbike'ów i, i krótkich wyścigów były przydatne, ale w przypadku endurance no, nie, nie, nie przysłużyły nam się w żaden sposób. Ale nie, niemniej jednak liczą się dobre chęci, chłopaki próbowali, za co dziękujemy. Znaleźliśmy setup, znaleźliśmy ustawienie, ba, znaleźliśmy od razu szybkie tempo. Nie musieliśmy, nie musieliśmy wcale szukać tego tempa nie wiadomo gdzie, jakoś tak to samo szybko przyszło, może dlatego, że byliśmy trochę wjechani już w sezon i niedawno skończył się wyścig w Le Mans, więc znowu okazało się, że od samego początku jesteśmy bardzo konkurencyjni w stawce. Pomimo również tego, że zmieniliśmy jednego zawodnika, ponieważ Dominik Wincon nie dostał wolnego w pracy. Z pomocą przyszedł Filip Steinmeier, który świetnie zamienił Dominika i okazał się naprawdę mocnym filarem naszego zespołu w tym wyścigu, za co bardzo mu dziękuję, ale on też miał <clears throat> świetny wyścig.
Bardzo dobrze go wspomina, bardzo był nam wdzięczny, że też zaufaliśmy mu i wystawiliśmy, postawiliśmy na niego w tym wyścigu. Wyścig przebiegł dla nas bez większych problemów, jechaliśmy bezbłędnie, dojechaliśmy znowu w czołowej dziesiątce, więc odbiło się to szerokim echem nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. <clears throat> Mało tego, skończyliśmy sezon na dziesiątym miejscu w klasyfikacji generalnej Mistrzostw Świata Endurance, co dla mnie osobiście jest ogromnym sukcesem. Nie tylko dlatego, że, że stoję za całym tym przedsięwzięciem, ale też jako zawodnik mm, osiągnąłem prywatnie jako zawodnik, ponieważ jest klasyfikacja zespołów, ale jest klasyfikacja zawodników również dziesiąte miejsce <clears throat> w stawce wszystkich zawodników Mistrzostw Świata. To nie udało się jeszcze żadnemu Polakowi w historii Mistrzostw Świata E W C. Jestem pierwszy, mam nadzieję, że nie ostatni, na pewno pójdą w moje ślady inni zawodnicy młodsi, którzy przybywają <clears throat> i będą jeździli, na pewno są dużo szybsi i będą, dlatego trzymam za nich kciuki, ale, ale no to jest coś fajnego, zrobić coś jako pierwszy. Także wspominam ten sezon bardzo sentymentalnie. Jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu i mam nadzieję, że, że daliśmy i dałem Wam trochę szczęścia, radości i dziękuję Wam bardzo za to, że trzymaliście za nas kciuki, wierzyliście do końca, <clears throat> kibicowaliście nam, także bardzo, bardzo za to serdecznie dziękuję. Bardzo Wam dziękujemy za to, że byliście z nami podczas tego sezonu. Pamiętajcie, że już niebawem rozpoczyna się nowy sezon Mistrzostw Świata, w którym też będziemy brali udział. Także bądźcie z nami, kibicujcie dalej, trzymajcie kciuki, jedźmy dalej razem.